Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie REDMAGIC ustawić odcisk palca. Także zapraszam do oglądania. Więc aby ustawić odcisk palca, należy wejść w ustawienia telefonu, następnie zjechać w dół do Password and Security, wejść w to i po prawej stronie mamy Fingerprint. Klikamy Fingerprint, wybieramy sobie pierwszy aktualny screen lock, jaki chcemy ustawić. Ustawiamy pattern. Damy sobie potem later i teraz dajemy sobie fingerprint. Dokładamy tutaj, gdzie pokazuję taki niebieski znaczek i teraz po prostu skanujemy naszego palca. Tak jak widzicie, nasz palec został zeskanowany. Aby sprawdzić, czy działa, po prostu włączymy telefon, włączymy i damy tutaj palec, a aktualnie od razu przerzuca nas do telefonu. Także sposób działa. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników. Cześć!